Tegoroczne zbiory borówki amerykańskiej trwają od ponad 2 tygodni i będą bardzo udane. Janusz Zawadzki, plantator z Mogilna w powiecie sieradzkim, przewiduje, że mogą osiągnąć nawet 10 ton z hektara. Janusz Zawadzki, który 16 lat temu założył dwuhektarową plantację tej rośliny w gminie Warta, jest zadowolony z dotychczasowych zbiorów.
No, dopisała pogoda, bo wbrew oczekiwaniom nie było takiej suszy. No, poza tym system nawadniania kropelkowego swoje robi. No, natomiast jest też trochę takich krzaków, gdzie jest bardzo dużo owoców i one są drobniejsze, więc tu musimy na to uważać, bo klienci jednak jedzą oczami, jak to się mówi, i lubią zawsze, żeby było jak największa, jak najgrubsza ta borówka.
I takie są te owoce, duże i dobrze wyrośnięte.
Zeszły rok był ciężki, bo była susza potężna. No w tym roku zrobiliśmy na wiosnę takie mocne przecięcie krzewów. No plus, mówię, dopisała jeszcze aura i w związku z tym no, owoce też dopisują. Także mam nadzieję, że w tym roku będą naprawdę dobre zbiory.
Plantator nie ma problemów z wynajmowaniem ludzi do zbierania borówek. Codziennie pracuje tam 10-12 osób, które przynajmniej przez 6 godzin zbierają ponad 200 kg jagód.
Są dni, kiedy jest zbierane, tak jak w ostatni piątek było zebrane około 300 kilo na przykład. Różnie to bywa. To też zależy od ilości ludzi, od pogody i jak długo zbieramy.
Dzienne zbiory są zależne właśnie od tego, jaka jest pogoda. Zazwyczaj tutaj spędzamy od 5 do 8 godzin, zależy od pogody. No ja ogólnie jestem zadowolona. Jest 3 zł za kilogram, może będzie więcej.
Dzisiaj nie jest tak źle.
Wytrzymujecie jak przez te 6 godzin ile możesz zebrać?
No tak myślę, że dwie kobiałki na godzinę.
Nie jest źle. Czasami jakiś kapelusz czy czapka się przyda, ale da się wytrzymać. Czasami jakieś przerwy krótkie, ale jest dobrze.
A ile można zebrać w ciągu tych 5-6 godzin?
Różnie, właśnie zależy od dnia i zależy od rzędu, ale tak średnio myślę około 15 kg.
Na giełdzie w Łodzi Janusz Zawadzki sprzedaje kilogram borówek po 10-12 zł. Na targowisku w Sieradzu po 16-18 zł. Zbiory borówki amerykańskiej na plantacji w Mogilnie potrwają do końca sierpnia.